Hej, witajcie po krótkiej przerwie! Tak, bardzo krótkiej przerwie. No ale teraz dzisiaj odcinek. No i wiem, że dzisiaj powinnam nagrywać. Idź stąd, ja to nagrywam. No więc jak mówiłam, dzisiaj nagrywam odcinek. No, nie wiem, co nagram, ale no, po prostu. No więc, a więc, jak oczywiście mówię, coś, że muszę czytać z scenariusza, bo oczywiście wszystko zapominam. I dzisiaj będzie odcinek, to wam pokażę moje rodzeństwo, które oczywiście będzie odwzorowane tak samo umysłowo, ale będzie wyglądać inaczej. No bo nie chcę się ich robić. No więc zaczynajmy. Albo nie nagram mojego rodzeństwa, tylko normalne rodzeństwo, które zawsze się kłóci, przyjaźni albo coś takiego. No to zaczynajmy. Oto jest Zuza. No, Zuza, no po prostu nie wiem, co o niej więcej powiedzieć. Dobra, XD, Zuzy nie ma. No, ale po prostu zaczynajmy. No więc zawsze, gdy tu jestem, to oczywiście robię tak. Udawać chyba rybę. I już jestem, ale oczywiście każdy musi mi przeszkodzić w leżeniu. Siostra, zrób obiad! Mamy nie ma! Nie! Czy ty, pedale, sam nie umiesz sobie robić obiadu? XD i tak wiem, że ten męski głos nie brzmi jak męski, no ale i XD okej. No nie umiem, a co chcesz? Kolejny odcinek jest jutro, więc pa!